Wgląd do skarbówki.
No, wiem, wiem, że to jest tak, takie głupie zadzwonić do pani, ale chciałem od pani kupić choinkę w tym roku, tym bardziej, że widziałem panią w telewizji, o tak opowiem.
To pójdzie do wódki, pójdziemy parselcku.
O!
<laughs> Okej, super miło. Trochę późna godzina na choinki o tej porze, ale jak pan chce kupić, to nie ma sprawy.
Ale, ale, ale naprawdę się dodzwoniłem do pani z Rolnik Szuka Żony?
<laughs> Tak.
O, no to kurczę, naprawdę, ja jestem fanem ogólnie pani, bo kibicowałem i jestem taki za panią byłem i pani, bardzo ładnie pani, pani wygląda, się prezentuje.
Miło.
Ale muszę od pani kupić, tym bardziej, że mieszkam tam dwadzieścia kilometrów od, od plantów.
Miło bardzo.
No to jak do pani tu nie zadzwonić i nie kupić?
No to super, to tym bardziej zapraszam, to już w ogóle jest bardzo blisko.
Kurczę, pieczone. No powiem pani tak, yy, chciałem taką choineczkę do dwa i pół metra właśnie, jak największą.
Nie będzie problemu. To może, nie wiem, mm, tak dzień, dwa wcześniej, jak pan się zdecyduje już, że, znaczy no jak pan na pewno chce, to super, ale konkretnie po prostu umówimy się na dzień, tylko potrzebuję dzień wcześniej wiedzieć, dobrze? Bo też pracuję jeszcze i no nie zawsze jestem w domu.
Do, do... Dobrze, a mogłaby pani... No to też głupie pytanie, no ale muszę powiedzieć, kurczę, jak już się dodzwoniłem, to już nie wytrzymam.
<laughs> Pyta pan śmiało.
<laughs> Tam, znalazłaś się tam tego koniec końców chłopa? <laughs>
No koniec końców coś tam jest, na razie jestem zadowolona, jak wyjdzie wszystko, to czas pokaże, wie pan. Też yy, program jest bardzo intensywny, nie ma co ukrywać.
No tak, ja jestem, ja jestem rozem, rozemocjonowany, bo mówię, tutaj kibicuję pani i mówię, kurczę, no fajnie jakby taka ładna dziewucha sobie znalazła odpowiedniego chłopaka, nie?
Eee, bardzo mi miło, dziękuję. Nie, na razie jest dobrze, no.
No.
Życie zweryfikuje, wychodzę z założenia, że zweryfikuje czas i życie, no. Po prostu. Tak to działa chyba.
No dobra. No dobra, nie będę pani zawracał gitary, bo wiem, jak osoby, które zyskują dużo na popularności, bo sam kiedyś byłem popularny, yy, mają yy, jakieś plotki, zaraz piszą, jakiś super ekspres, kto z kim się rozstał, kto z kim jest, wiem jak to działa, więc życzę pani dużo zdrówka i ja zadzwonię.
Mhm, mhm. A pan był popularny jak? Może ja znam pana.
A ja, ja jestem youtuberem, wie pani? Ja mam dwieście tysięcy ponad subskrypcji na YouTubie.
I jako kto?
Yy, youtuber.
Co? Ja na YouTubie mało siedzę, nie mam czasu na to.
No, a ja jestem youtuberem, wie pani?
Ale
dwieście tysięcy, no, wie pani co znaczy stream?
stream, no wiem.
No, streamuję sobie na YouTubie tam, że no kurczę, jestem po prostu streamerem, tam siedzę, dymy, ro, dymy robię.
Mhm.
Wie pani.
Takie rzeczy.
No, także no, ale fajnie, że pani chociaż nie, pa, fajnie, że pani nie jest gwiazdą, że pani potrafi porozmawiać normalnie.
Jasne. Nie, ja, broń Boże, ja nie jestem gwiazdą i ja się śmieję, że ja tylko zostałam pokazana w telewizji. Ja do końca będę powtarzała, że ja swoją naturalność i autentyczność zachowuję. Na pewno ludzie inaczej tam reagują, bo gdzieś tam widzieli tak i w ogóle. No to jest miłe, bo mam miły odbiór, więc naprawdę się cieszę, bo no nie spotykam się z jakimś tam hejtem, a Myślę, że też jestem silna psychicznie, ale no nie jednego chłopaka można, czy tam dziewczynę złamać tym i tego najbardziej, no, no można powiedzieć, no nikt tego nie lubi, ale no też jak...
A, a, a powie mi pani... A bo dobra, nieważne. Nie, nie, fajnie, nie, dobrze, właśnie ja...
Nie, pyta pan śmiało, nie, naprawdę, pyta pan śmiało.
Nie, bo to... Bo dziewczyna, bo ja mówię, ja jestem dopiero tam na... Moja dziewczyna jakby mi spoileruje i mówi, powiedz o strzelcu z łuku. Ja tego nie rozumiem akurat.
A co strzelcy z łuku?
No właśnie, nie wiem właśnie. No, no właśnie nie wiem, no to może, może dziewczyna coś pomieszała.
Jakim strzelcu z łuku?
No nieważne, w każdym bądź razie yy, po prostu dziękuję.
<laughs> Nie wiem, naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Ja tak samo, ja tak samo, bo ja bym pani wytłumaczył, ale nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ale, ale t, t, tak, tak.
Okej, dobra, to jak przyjedzie pan po choinkę do mnie, to zapraszam z dziewczyną.
Dobrze, przyjadę z dziewczyną i po prostu pogadamy.
<laughs>
Dziękuję bardzo, że pani porozmawialiśmy, jako jak pani celebrytka nawet, ale no.
Nie ma sprawy. No bez przesady. Nie, naprawdę.
<laughs>
Wcześniej pan po prostu zadzwoni, to się dogadamy na konkretny dzień, godzinę i no.
Dobrze, dziękuję. Dobranoc życzę.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc, dobrej nocki.
Dobranoc.
Widzowie, czekajcie, bo ja powiem wam szczerze, oglądałem wszystkie sezony Rolnik szuka żony, ale muszę zobaczyć, z kim rozmawiałem. Wiem, że tego sezonu